Każda część teoretyczna nie odnosi się tylko i wyłącznie do pojęć teoretycznych, ale również i do zadań praktycznych. Czyli jeżeli ktoś podczas szkolenia nie praktykował w jakikolwiek sposób, to w części teoretycznej też będzie mu ciężko udzielić odpowiedzi.
Myślę, że w dzisiejszym szkoleniu najbardziej zaskoczyło mnie ilość praktycznej informacji. Nie spodziewałam się, że będzie to aż na tyle praktyczne szkolenie, które pozwoli mi zdobyć doświadczenie, jak wstawić okno. <laughs> Więc myślę, że tutaj ogrom wiedzy, ale też bardzo fajne, nowoczesne techniki, które można wykorzystać na zajęciach. Myślę, że my na co dzień nie mamy takiej możliwości, żeby skorzystać aż z takiej aparatury. W związku z tym, no bardzo polecam.